To jest Turck Talk, świat automatyki. Dziękujemy, że jesteście z nami. Nasz podcast to spojrzenie na szeroko rozumianą automatykę i jej zastosowania. Będziemy rozmawiać o konkretnych rozwiązaniach, ale również o trendach i zjawiskach światowych, które zmieniają środowisko produkcji, logistyki i magazynowania. Przyjrzymy się różnym branżom, spróbujemy zidentyfikować najważniejsze wyzwania, przed którymi stają i poszukamy najlepszych rozwiązań, które będą odpowiedzią na te potrzeby. Naszymi gośćmi będą praktycy, eksperci, naukowcy. Rozpoczynamy Turck Talk, świat automatyki. Tomasz Bazan. W każdym środowisku przemysłowym jednym z najważniejszych elementów bezpieczeństwa jest właściwa sygnalizacja, na przykład stanu pracy, ale także czujniki, które monitorują warunki pracy urządzeń, przez co pozwalają zapobiegać awariom i niebezpiecznym sytuacjom. Dzisiaj przybliżymy ten temat z naszym gościem, a jest nim Andrzej Dwojak z Turck Polska. Dzień dobry, Andrzeju, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Andrzeju, jak trafiłeś do firmy Turck?
To akurat ciekawa historia, bo wydaje mi się, że tą drogą już ciężko byłoby trafić do jakiejkolwiek firmy. Bo pierwszy mój kontakt z firmą było, była książka telefoniczna, w której znalazłem rzeczywiście informację, że o, jest taka firma Turck, w związku z czym zadzwońmy, poszukajmy tej studenckiej pracy pierwszej. I to właśnie były te, te, te początki, można powiedzieć, e, zaraz po studiach i powiem szczerze, się zostało już ponad dwadzieścia lat.
Miałeś okazję pracować w różnych działach tej firmy, czy robisz to, co robiłeś od samego początku?
Jak zaczynałem pracę w firmie Turck, to było nas kilka osób, w związku z czym rzeczywiście ta wiedza musiała być przekrojowa, czyli inaczej mówiąc, nie można było się wybraną działką tylko zajmować. Trzeba było mieć swobodę poruszania się po różnych grupach produktowych. Natomiast teraz już, już po latach jest nas na tyle dużo w firmie i ten biznes na tyle się rozwinął, że rzeczywiście pozostaje w moich rękach tylko niektóre te działki produktowe.
A czym zajmujesz się w firmie Turck?
W moich rękach są produkty marki Banner Engineering przede wszystkim. To jest nasz kooperant ze Stanów Zjednoczonych, posiadający oczywiście wszystkie certyfikaty europejskie, który dostarcza nam różnego typu czujniki optyczne, elementy sygnalizacji świetlnej, wskaźniki, czujniki wizyjne, komunikację bezprzewodową, no i to, o czym dzisiaj rozmawiamy, czyli systemy bezpieczeństwa maszynowego. Myślę, że to najważniejsze jest sobie uzmysłowić, do czego te produkty służą. Najważniejsze jest oczywiście życie ludzkie, zdrowie ludzkie i gdy wchodzimy na halę produkcyjną, gdy mamy styczność z różnego typu maszynami, które mogą stanowić zagrożenie, które rzeczywiście mogą doprowadzić do poważnej kontuzji, ale również nawet i, czego nie życzę nikomu, utraty życia, to zastosowanie jakichkolwiek środków ochrony jest no, praktycznie niezbędne. Jeżeli mówimy oczywiście o środkach ochrony, to nie tylko te takie zwykłe typu rękawice czy okulary, które od razu się może kojarzą, ale jednak ta automatyzacja jest na tyle daleko posunięta, że to również są konkretne elementy automatyki przemysłowej, które muszą nam zapewnić odpowiedni poziom bezpieczeństwa. Co to w praktyce oznacza? W praktyce oznacza to, że muszą być niezawodne. Muszą w razie jakiejkolwiek własnej awarii od razu zareagować, zatrzymując tą maszynę. Nie może dojść do takiej sytuacji, że jakieś nasze urządzenie, tak jak u nas w domu jakaś żarówka ledwo świeci, prawie nie świeci, gdzieś się tam stuknie, zacznie działać, no to w przypadku systemu bezpieczeństwa nie może dojść do takiej sytuacji. Te urządzenia zawsze niezawodnie muszą nam dać informację, że jest bezpiecznie, a jeżeli cokolwiek nie gra, od razu muszą zatrzymać maszynę. I to jest chyba najważniejsze w tym momencie, że to życie ludzkie jest po prostu bezcenne, trzeba je chronić.
Przyjrzyjmy się tym rozwiązaniom technicznym, które bezpośrednio już e, pozwalają na zdiagnozowanie stanu maszyny, urządzenia, jakiejś linii i sygnalizowanie, wykrycie jakiejś usterki i w tym momencie odpowiednią reakcję czujników, elektroniki, automatyki. Jak to w konkretnych przykładach wygląda?
W systemie bezpieczeństwa nie ma miejsca na niepewność. Czyli w znakomitej większości urządzenia bezpieczeństwa są to urządzenia, które rozpoznają, rozróżniają nam stany między bezpiecznym a stanem zagrożenia. Czyli w większości wypadków te systemy są po prostu wyposażone w wyjścia dwustanowe, które nam od razu sygnalizują stop, zatrzymać maszynę, nie ma niczego pośredniego. Jeżeli mówimy o takich podzespołach, oczywiście możemy zacząć od tego, można powiedzieć, z zewnętrza maszyny, jeżeli do niego podchodzimy. Zazwyczaj takim najprostszym zabezpieczeniem oczywiście jest postawienie płotu, żeby tam nikt nie wszedł do środka, ale nie da się wykonać maszyny w postaci czarnej skrzynki, gdzie wszystko się produkuje tam w środku, tak wrzucamy do lejka nasze produkty i nam wychodzi już pełny samochód na przykład. E, oczywiście w idealnych sytuacjach, e, gdzie chcielibyśmy zapewnić totalne bezpieczeństwo, no to by było super. Czyli to jest taki idealny produkt projektanta, można powiedzieć. Budujemy czarną skrzynkę, wrzucamy coś do środka, wychodzi nam gotowiec. Niestety, czy to rzeczy związane właśnie z, z jakimś serwisem, podawaniem jakichś produktów, wszystkie te, te działania jednak połączone są z koniecznością ingerencji człowieka. Więc jeżeli podchodzimy do tej maszyny i mamy ten płot, gdzieś musimy przez niego wejść, przejść, dojść, no to rzeczywiście na tych drzwiach tam pojawiają się pierwsze produkty bezpieczeństwa maszynowego. Zazwyczaj to są albo jakieś włączniki mechaniczne, monitorujące nam, czy rzeczywiście drzwi się zamknęły.
czy też to mogą być w wersji magnetycznej, czy właśnie zawiasy mogą na, nam być tymi czujnikami, mogą być tam wbudowane te czujniki, które będą nas informowały, czy te drzwi się otworzyły, czy nie, czy też czujniki indukcyjne mogą się tam znaleźć w, w tym miejscu. Gdy idziemy krok dalej, oczywiście pojawiają się systemy już wewnątrz montowane, albo już bliżej nieco maszyny. Mogą być to na przykład kurtyny bezpieczeństwa, które są w zasadzie zbiorem czujników optycznych, fotokomórek, gdzie mamy po prostu, możemy sobie to wyobrazić jako taką listwę, gdzie mamy pomontowanych kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset czujników nadawczych. Po drugiej stronie podobna listwa, gdzie odbiera to światło, jak przecięcie jakiejkolwiek wiązki świetlnej też spowoduje zatrzymanie maszyny. Możemy sobie wyobrazić, że w środku są skanery bezpieczeństwa laserowe. Możemy rzeczywiście znaleźć urządzenia, które będą nam monitorowały status pozycji bezpiecznej w robocie. To mogą być jakieś krańcówki R F I D, które dodatkowo nam jeszcze będą realizować system identyfikacji. To mogą być maty bezpieczeństwa w środku, ale to o tym mówimy, to są wszystko urządzenia obiektowe, tak? Czyli coś, co rzeczywiście znajduje się tam, gdzie jest bezpośrednio operator. Nie należy też oczywiście zapomnieć o tych, można powiedzieć, przyciskach awaryjnego zatrzymania, które już w tym najgorszym momencie będą służyły jako ostatnia deska ratunku, ale to wszystko jest jeszcze gdzieś podłączone do sterowania, tak, do szafy sterowniczej. No i pytanie, co z tymi sygnałami należałoby zrobić. Oczywiście one muszą być odpowiednio wysterowane, ale też na poziomie bezpieczeństwa. To wszystko regulują normy, także każdy jeden sprzęt, który jest używany do bezpieczeństwa, musi mieć swoje, swoje certyfikaty. No i tam w szafie rzeczywiście mamy odpowiednie przekaźniki bezpieczeństwa, sterowniki bezpieczeństwa, które też realizują nam to w tak zwanej kategorii czwartej P L S I L trzy. Niemniej jednak to wszystko po prostu musi spełniać odpowiednie zasady. No i chyba najważniejszą zasadą jest, że w tym całym łańcuchu urządzeń bezpieczeństwa mamy takie bezpieczeństwo, jak najsłabszy element tego łańcucha. Czyli każdy element musi mieć swój, powiedzmy tak kolokwialnie, papier.
Te systemy są, można powiedzieć, wieloetapowe.
Tak, generalnie tutaj możemy powiedzieć, że tych urządzeń bezpieczeństwa może być więcej. Oczywiście w idealnym świecie no, od razu powinno się na samym początku wykryć, że coś się dzieje niedobrego. Niemniej jednak, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, chyba takim kluczowym zagadnieniem jest analiza ryzyka. I teraz, jeżeli mielibyśmy roztrząsać, gdzie jakie urządzenia bezpieczeństwa miałyby być zastosowane, to właśnie robimy w tym momencie analizę ryzyka. Nie? Czyli mamy taką krzyżówkę, łamigłówkę, gdzie to my jako specjaliści musimy zdecydować, która strefa, która pozycja, które miejsce przy maszynie generuje nam jakie zagrożenie i jak możemy temu przeciwdziałać. Oczywiście to powinno być od razu w razie zagrożenia jasny i klarowny sygnał podany przez pierwsze urządzenie bezpieczeństwa, jakie tylko generalnie mogłoby się gdzieś w tym ciągu pojawić. Niemniej jednak rzeczywiście Człowiek jest tym chyba najmniej przewidywalnym ogniwem całego systemu, w związku z czym tu naprawdę trzeba różnego typu urządzenia z różnej strony przewidzieć i zastosować, żeby mieć pewność, że nie dojdzie do żadnego niepożądanego zdarzenia.
Czy takie urządzenia też mogą być dublowane w celu właśnie wyeliminowania nawet też błędu samego urządzenia?
Dobre pytanie, bo jeżeli mówimy o urządzeniach bezpieczeństwa, one już z zasady muszą spełniać ten wymóg. Czyli inaczej mówiąc, my dostajemy jako klient, powiedzmy, jeżeli byśmy sobie to wyobrazili, pojedynczy produkt, pojedynczą budowę, pojedyncze urządzenie i jeden przewód do podłączenia, wydawałoby się, niemniej jednak w środku już to jest wszystko w pod, z podwójnymi obwodami. Czyli nie mamy takiej sytuacji, że to urządzenie nam nie zadziała.
Tak zwana redundancja.
Czyli tak zwana redundancja. No i tutaj kłaniają się oczywiście nam znowu normy, normy, jeszcze raz normy, które wymagają, wręcz narzucają na producentów odpowiednią konstrukcję tych produktów, żeby rzeczywiście mógł się nasz operator na maszynie czuć bezpieczny.
Czy możemy opisać, z jakimi czujnikami najczęściej mamy do czynienia?
Tak z naszego doświadczenia patrząc, chyba najczęściej sprzedawanym produktem są kurtyny świetlne bezpieczeństwa. Również ostatnio skanery laserowe, również bezpieczeństwa. Te urządzenia są o tyle wygodne, że to, od czego zacząłem, wspominając gdzieś o tej siatce obudowującej naszą maszynę, czy miejsce, gdzie ta maszyna jest, są o tyle niewygodne, że jednak przeszkadzają w tym ciągu transportowym. Tą siatkę trzeba obejść, trzeba znaleźć tą furtkę i tak dalej. Natomiast kurtyny bezpieczeństwa w zasadzie realizują podobne zadanie, ale nie stanowią tej przeszkody, czyli w razie potrzeby mogą po prostu zostać wyłączone, w razie sytuacji bezpiecznej mogą nie powodować jakiegoś awaryjnego zatrzymania i wtedy można swobodnie się poruszać w okolicy maszyny, co z punktu widzenia właśnie logistycznego jest bardzo, bardzo pomocne. Również w tych punktach, można powiedzieć, połączeń maszyna-człowiek, bo jednak tego się nie da wyeliminować, jest to znacznie łatwiejsze, jeżeli wyobrazimy sobie, bo to najczęstsza chyba aplikacja maszyny, gdzie operator coś musi podać, gdzie musi coś pobrać, gdzie, gdzie musi coś przytrzymać, to żeby sięgnąć właśnie w tą obręb pracy, no musi mieć ten dostęp, tak? Możemy sobie wyobrazić, żeby to była nawet jakaś osłona stała, ale on musiałby ją otworzyć, tak? Musiałby ją zamknąć. Natomiast jeżeli mówimy o kurtynach bezpieczeństwa, gdzie te promienie świetlne rzeczywiście chronią już bez konieczności, nie wiem, otwierania, zamykania czegoś, jest to znacznie lepsze, łatwiejsze, prostsze. No i mówiąc już tak troszeczkę komercyjnie, również bardziej wydajne, bo jeżeli nie tracisz czasu na otwarcie jakiejś osłony, przesunięcie jakiegoś płotu, tylko od razu tam po prostu możesz wejść, sięgnąć, no to szybciej pracujesz i efektywniej. I to naprawdę jest duża, duża zaleta. Zresztą te rozwiązania optyczne tutaj trzeba zaznaczyć, to nie tylko są zasięgi gdzieś tam liczone, nie metr, dwa, trzy, ale są też rozwiązania, które mają zasięgi nawet i sześćdziesiąt metrów. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że możemy do tego wziąć lustra narożnikowe, Możemy sobie zrobić taki wirtualny płot wokół maszyny i w tym momencie całkowicie ją obudować i rzeczywiście, jeżeli proces trwa, jeżeli ktoś tam przechodzi, to się zatrzyma, ale jeżeli się okaże, że rzeczywiście no, tutaj nie może on wejść w, w tą strefę, to maszyna natychmiast się zatrzyma.
Czy możesz podać jakiś przykład pewnego problemu, z którym borykali się twoi klienci, na który znalazło się rozwiązanie w postaci właśnie tego oprzyrządowania, o którym mówisz?
Sięgnę po, po troszeczkę inny przykład, również optyka, ale troszeczkę nietypowo, bo jest to czujnik wbudowany w przycisk, czyli jeżeli sobie wyobrazimy taki zwykły przycisk, można powiedzieć, który, gdzie, nie wiem, mamy styczność na przykład w windzie, gdzie wybieramy piętro, to zawsze wyobrażamy sobie ten przycisk jako coś mechanicznego, co należy wcisnąć, gdzie wyczuwamy ten skok. I do tego jesteśmy przyzwyczajeni. I to rzeczywiście jest rzecz, która pierwsza chyba przychodzi nam do głowy, gdy mówimy przycisk. Natomiast w naszej ofercie pojawia się rozwiązanie, które jest, też jest przyciskiem, niemniej jednak jest to urządzenie optyczne. Czyli nie ma tej powierzchni takiej, która gdzieś tam się ugina pod palcem, nie ma tej powierzchni, którą się gdzieś tam wciska. Jaka jest zaleta tego rozwiązania? Zaleta jest taka, że nie mamy części ruchomych. Jak nie mamy części ruchomych, to nic nam do urządzenia do środka nie wpadnie. Co miałoby wpaść? Można by było zapytać. No, jeżeli wyobrazi, wyobrazimy sobie maszynę, gdzie mamy wiórki metalowe, które na przykład z procesu gdzieś tam wy, wypadają, jeszcze łącznie z chłodziwem lejącym się i i ładnie prowadzącym te, te, te wiórki w wszelkie zakamarki.
Mhm. Tak.
Jakakolwiek szczelina, od razu przycisk mechaniczny ci pada. Mieliśmy taki przypadek u jednego z naszych klientów, który twierdził, że praktycznie tak średnio co cztery dni musi to wymieniać. Czyli co cztery dni idzie i ten przycisk mechaniczny musi wymienić. Myśmy zastosowali przycisk fotoelektryczny. To jest dość specjalistyczna wersja takiego rozwiązania, które ładnie, profesjonalnie, można powiedzieć, stosowane jest do sterowania oburącz, tak to ładnie normy opisują. I jego zastosowanie spowodowało, że nie mieliśmy tych części ruchomych. Ten wiórek gdzieś tam przysłowiowy z tym chłodziwem nie miał się gdzie, gdzie wlać, gdzie wsypać. I odwiedziliśmy tego klienta gdzieś tutaj chyba po pół roku z zapytaniem, jak wygląda, można powiedzieć, zużycie tego przycisku. I on powiedział, od tego pół roku czasu, jak byliśmy, wymieniliśmy, to w zasadzie zapomniał o tej maszynie. Ciekawa historia się z tym jeszcze jedna wiąże, bo tak jak wspomniałem na początku, my jesteśmy przyzwyczajeni gdzieś do tego przycisku właśnie mechanicznego. Tam akurat w tym miejscu operatorzy mieli, że tak powiem, płacone za, za ilość wyprodukowanych tych, tych rzeczy i jednak byli przyzwyczajeni do tego przycisku mechanicznego. Teraz wyobraź sobie, pojawia się coś nowego na maszynie, dziwnego, w jakimś takim nietypowym kształcie i każą, nam, każą ci tam pracować, nie?
Mhm.
Kiedy ty sobie zdajesz sprawę, masz już wyrobione jakieś nawyki i tak dalej, no i się tego boisz. Tam była taka sama sytuacja i właśnie tutaj nasz klient opowiada, mówi, nikt nie chciał na tym pracować. No, ale się ktoś tam w końcu przełamał. Natomiast trzeba pamiętać o takiej trywialnej rzeczy. Jeżeli jest przycisk mechaniczny, jak wygląda praca na nim, tak? Musisz zbliżyć tą, tą dłoń do przycisku, musisz go wcisnąć, czyli musisz tą siłę wykorzystać, musisz cofnąć, cofnąć tą rękę, czyli kładziesz, wciskasz, cofasz rękę. A teraz przycisk optyczny. Kładziesz rękę, I cofasz rękę. Nie ma tego etapu wciśnięcia. To może się wydawać naiwne, nie wiem, mikrosekunda, milisekunda może. No i wyobraź sobie, że jeżeli ludzie się przyzwyczaili do tej pracy, to się okazało, że po ośmiu godzinach tej zmiany jednak wyrabiali większe normy. No i wtedy był boom, nie? Wtedy już każdy chciał na tym <laughs> pracować.
Tak, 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 tak. W wielu takich sytuacjach jest pewien opór materii ludzkiej przed nowościami.
Dokładnie.
Trzeba umieć go przełamać jeszcze. Jak to robisz?
Powiem szczerze, że jest taki jeden argument, który w przeszłości był dla mnie mało przekonywujący, przyznam szczerze, ergonomia. Właśnie wracając na przykład do tego przycisku, myślałem, jak byłem młody, co to za ergonomia, przecież o, jestem młody, silny i nic mi się tam nie może stać. Dzisiaj dwadzieścia pięć lat już prawie w firmie, no i okazuje się, że ta ergonomia ma znaczenie, tak? Czyli troszeczkę tej mądrości z wiekiem przybywa i staram się przybliżyć właśnie te takie trudne słowa, które niekoniecznie trafiają nam bezpośrednio do wyobraźni, ale w prostych słowach, tak? Czyli ergonomia na przykład, nie ma tego nacisku na te wszystkie stawy w momencie wciśnięcia tego przycisku, tak?
Mhm.
To jest bardzo duża zaleta. Jest też kwestia również trudności, z jakimi borykają się nasi klienci, bo niekiedy możemy zaradzić, proponując po prostu odpowiedni produkt do zadań, z którymi klient ma do czynienia codziennie. Tutaj akurat mi się też kojarzy jedna taka historia opowiadana przez naszego klienta swego czasu. Proces na przykład tam pracy na maszynie wymagał wniesienia pewnego produktu, tak, do strefy pracy maszyny, ale nie można było tam wejść od razu. No było tam niebezpiecznie w środku. Operator stojący na zewnątrz musiał obserwować kolumnę świetlną, która gdzieś tam u góry nad maszyną w kącie, w cieniu był stała. Jak zobaczył odpowiednie światełko, odpowiedniego koloru, miał się schylić, wziąć te produkty, wnieść je do środka. No ale jak sami wiemy, nie zawsze to schylenie się i podniesienie produktu przy, przychodzi nam łatwo i bezproblemowo. Niekiedy trzeba poświęcić parę sekund. No a w tym czasie status kolumny świetlnej, czyli tej sygnalizacji, mógł się zmienić. W związku z czym tutaj akurat idealnym rozwiązaniem było zastosowanie sygnalizacji świetlnej. Prostej rzeczy, wydawałoby się, która była nie tam gdzieś u góry nad maszyną w kącie, tylko rzucona na podłogę w formie właśnie takiej kolorowej poświaty. I w tym momencie było to znacznie łatwiejsze, bo jeżeli się rzeczywiście podnosiło nawet ten produkt, to nie szło nie zauważyć, że kolor się zmienił z zielonego na przykład na czerwony i nie można było już wejść. Także to było po pierwsze dużym ułatwieniem, ułatwieniem nie tylko, ale pozwoleniem zrobienia takiego interesującego kroku, bo możemy rozmawiać o sygnalizacji świetlnej, możemy rozmawiać o oświetleniu, ale w tym momencie my już, już mówimy o pewnego rodzaju komunikacji maszyny z operatorem.
Gdy ta technologia idzie do przodu, gdy mamy do czynienia już nie tylko powiedzmy z tymi L E D-ami jednokolorowymi, czy też oświetleniowymi, możemy rzeczywiście zakupić rozwiązania z L E D-ami R G B, czy jak tu ładnie niekiedy mówimy R G B W, bo to W białe jeszcze też musi się pojawić, żeby mieć dobre oświetlenie na maszynie. Okazuje się, że możemy zrealizować wszelakiej maści komunikację, naprawdę na bardzo wiele sposobów, po to, żeby z jednej strony oczywiście tą komunikację nawiązać, a z drugiej strony poprawić bezpieczeństwo, tak? Bo to też bywa, bywa bardzo ważne. Nie wiem, czy, czy mogę nawiązać do pewnego rodzaju klasyka, już zupełnie poza branżą, można powiedzieć, ale to zawsze, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, mogę, to to zrobię.
Proszę bardzo.
Zawsze mi się to kojarzy akurat w kwestii bezpieczeństwa, bo możemy mówić o bezpieczeństwie takie nawet na poziomie urządzeń. Mamy sprzęty, jest ta redundancja, jest ta kategoria bezpieczeństwa. To jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz to jest to, co mamy w głowie i jak podchodzimy właśnie proceduralnie. Gdy o tym myślę, właśnie kojarzy mi się ten taki dość stary film, może niektórzy, że tak powiem, skojarzą, może nie, taką scenę z tego filmu. To oczywiście western, wszystko dzieje się na Dzikim Zachodzie. Gdzieś tam szeryf łapie tego bandytę, no i prowadzi go do więzienia. Okazuje się, że więzienie jak wygląda, nie ma krat, nie ma drzwi, wszystko jest w trakcie budowy. No i ten bandyta się śmieje z niego, mówi, przecież ja zaraz wyjdę stąd. No, no, ale on już przewidział to wcześniej, trochę tej czerwonej farby rozlał przed drzwiami, mówi, jak chcesz, to wyjdź, ale ten poprzedni, który tutaj był, też próbował wyjść, no została po nim tylko plama. I co? I siedział tam, bo miał tą świadomość w głowie, że jak wyjdzie, to się może coś stać, tak? Więc to jest też bezpieczeństwo, to jest też podejście do bezpieczeństwa troszeczkę inne, gdzie musimy rzeczywiście uświadomić sobie, z czym mamy do czynienia, jakie zagrożenia panują wokół nas.
Jeżeli chodzi o oświetlenie i sygnalizację, to zmieniają się pewnie metody też projektowania. Wyszukiwane są te obszary, które są widoczne dla pracownika.
Na dzień dzisiejszy, gdy mówimy o oświetleniu i sygnalizacji, możemy również rozmawiać o jednym produkcie. Bo tak jak tutaj wspomniałem, te rozwiązania w tak zwanym R G B W wykonaniu, czyli mamy rzeczywiście te diody, które pozwalają nam zasygnalizować, wyświetlić dowolny kolor czy animację. Mamy też te W, które, które, co stanowi naszą tą, tą część oświetleniową w tej konstrukcji. I rzeczywiście, jeżeli sobie wyobrazimy tą, tą sygnalizację gdzieś tam sprzed lat, gdzie byliśmy ograniczeni do tej kolumny świetlnej czy, czy jakiegoś wskaźnika na pulpicie, to dzisiaj, szczególnie właśnie w ofercie naszych produktów, tutaj kolegów, w szczególności właśnie firmy marki Banner Engineering, mamy mnóstwo rozwiązań. Jest to od jakiejś najmniejszej lampki o budowie M dwadzieścia dwa przez rzeczywiście taki kogut sygnalizacyjny, który tutaj akurat u nas funkcjonuje w serii K sto, po rozwiązania liniowe, listwy oświetleniowe w obudowach stałych, czy też właśnie w formie taśm, chociaż nie należałoby tego kojarzyć z takimi, można powiedzieć, regularnymi taśmami, które możemy lokalnie sobie kupić w sklepie elektronicznym. To są wykonania przemysłowe oferujące nam znacznie większą funkcjonalność i inne, inne opcje do, do wykorzystania.
Niemniej jednak trzeba pamiętać, że te oświetlenia nam mogą i powinny towarzyszyć codziennie, bo jednak jeżeli sobie wyobrazimy na przykład taki jeden produkt akurat z naszej oferty, który uważam za, za bardzo trafiony, to jest przycisk awaryjnego zatrzymania, czy inaczej mówiąc urządzenie, które jakby coś się niedobrego działało, należałoby wcisnąć, żeby wszystko się zatrzymało. W naszym wykonaniu te urządzenia mają zintegrowane oświetlenie, ale nie małą lampkę gdzieś w przycisku, co jest już znane na rynku i dość popularne, ale rzeczywiście ma oświetloną całą obudowę. I teraz jeżeli sobie wyobrazimy tą całą budowę podświetloną, podstawę, ona może przyjąć dwa kolory sygnali- sygnalizacji, żółty albo zielony, w zależności od wersji, jaką się zakupi, mówiąc o tym, jest ok, jest bezpiecznie. A drugi kolor rzeczywiście jest czerwony migający, informujący o wciśnięciu. Jest jeszcze trzeci, czerwony stały, ale o tym za chwilkę. Niemniej jednak, jeżeli sobie wyobrazimy taką sytuację, że, że mamy jakąś sytuację niebezpieczną, to podświetlenie może nam zaoszczędzić ten ułamek sekundy, żeby sięgnąć do tego przycisku. Jeżeli wyobrazimy sobie, że z kolegą się coś dzieje na maszynie, co nie jest codziennością i nikomu tego nie, absolutnie nie, życz, nie życzę, ale jest sytuacja zagrożenia, to zaoszczędzenie tego ułamka sekundy, żeby sięgnąć, żeby wcisnąć, uważam, że możemy komuś oszczędzić wielu nieprzyjemności, żeby nie mówią, nie powiedzieć nawet, że, że możemy rzeczywiście ocalić życie.
Może to być decydujące po prostu.
Jak najbardziej. Maszyny funkcjonują nieraz w ułamku sekundy. My tego nie jesteśmy w stanie nawet spostrzec niekiedy. Natomiast rzeczywiście oszczędzenie tego ułamka sekundy może być kluczowe. I ta sygnalizacja, o ile nie jest ona niezbędna, to jest towarzysząca i wspierająca. I jeżeli sobie rozejrzymy na właśnie po tych kilku etapach, to może się okazać, że, że jest to, jest to kluczowe. Tak jak właśnie w tym przypadku z operatorem wchodzącym w strefę maszy-, maszyny, gdzie, gdzie jest oświetlenie, tak jak właśnie z tym stopem, z podświetleniem. Tutaj jest jeszcze ciekawostka, bo obiecałem Ci powiedzieć, co oznacza stały czy czerwony kolor.
Właśnie.
Jeżeli wyobrazimy sobie aplikację właśnie związaną z przyciskami awaryjnego zatrzymania, zazwyczaj one są połączone szeregowo przy maszynie. No i co? Któryś przycisk wciśniemy. Może przypadkowo, może specjalnie. Ale dzięki temu podświetleniu wiemy od razu, który przycisk wcisnęliśmy, bo ten miga, ale pozostałe świecą na czerwono. Czyli nawet jeżeli nie jesteś w pobliżu, nawet jeżeli ten przycisk jest gdzieś zasłonięty, jesteś w stanie, patrząc na najbliższy przycisk awaryjnego zatrzymania, czyli tak zwany popularnie e-stop, jeżeli on świeci na czerwono, to wystarczy, że podniesiesz głowę i poszukasz tego migającego i wiesz, który miga. I możesz podejść go, wyciągnąć, żeby system mógł dalej pracować. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że dopóki tego nie zrobisz, to maszyna stoi. Jeżeli jesteś właścicielem maszyny, chciałbyś chyba, żeby pracowała. I to jak najdłużej, jak najczęściej, tak? I nie było żadnych przestojów. Niemniej jednak z ciekawości mogę powiedzieć, że rozmawiając z automatykami liniowymi, większość z nich twierdzi, że no rzeczywiście zdarzały się takie sytuacje, że maszyna stoi, szukało się przyczyny, a to ten przycisk tam gdzieś ktoś wcisnął. W związku z czym taka sygnalizacja świetna rzeczywiście jest wspomagająca system bezpieczeństwa, no i po prostu, tak jak już wspomniałem, komunikuje się z operatorem, z człowiekiem.
Dzisiaj to wszystko w tym odcinku podcastu Turck Talk. Gościem był Andrzej Dwojak z Turck Polska. Dziękuję Ci bardzo, Andrzeju.
Dziękuję serdecznie.
W kolejnym odcinku porozmawiamy między innymi o automatyce i sygnalizacji w pojazdach komunikacji zbiorowej. Zapraszam, Tomasz Bazan.